Siemanko, tu z tej strony xKostek i
Matkal, siema.
zagramy dzisiaj w Minecraft 1.6.2 na Skyblocku. Od dzisiaj przeważnie będziemy grali zawsze na Skyblocku, ale najwięcej będzie areny, ponieważ bardzo lubimy w Minecrafcie sieczkę, więc to musi być. Więc Minecraft bez sieki to nie Minecraft moim zdaniem. Więc nie wiem, nie wiem. Czekaj.
Ścinaj to drzewo.
Czekaj, bo żebym tutaj zrobił źle. Czekaj, czekaj.
Nie wylewaj! Nie, to było po złej, to jest po złej stronie.
O kurwa mać.
Jaki?
<laughs>
Ty! Wlej tu w lawę, no i zbierz tą wodę.
Czekaj, właśnie muszę zabrać, bo...
I postawiam po drugiej stronie.
Ej, bo mnie jara ciągle, jaki ja jest idiota.
Postawiam po drugiej stronie.
Tutaj i stąd trzeba jeszcze zgarnąć i też tutaj wlejemy.
No i zbierz tą wodę. Nie, zepsułeś!
Nie, nie, ja wszystko psuję.
<laughs> No i nowa wyspa.
<laughs> Nie, dobra, już robimy. Gdzie ja to mam wlać?
Ale to musimy iść na tamtą wyspę.
Gdzie ja to mam wlać? Gdzie ja to mam wlać?
Na razie nigdzie, na razie wodę się wlewa.
No to czekaj. Wodę, gdzie ja to mam wlać wodę?
Teraz ci pokażę. Zrobię kilowa, to ci pokażę.
Tutaj.
Gdzie? Dobrze. I teraz tamto po tamtej stronie powinno dojść. To mnie nie zalej. Gdzie?
No, i ja żem jest kozak, chłopie, wszystko umiem normalnie.
Ale nie mamy jednej wody. Zrób se kilofa.
Trudno, że nie mamy. Ja musiałem to zrobić, ale to niestety. Czekajcie, chłopacy. To jest tak. Kilofa, ej, a gdzie jest drewno? Dawaj.
Tam masz u góry setnicę, to nie ma.
Złodziejasz. No to czemu żeś tego nie obciął do końca? No nie no. Szczeli mnie kiedyś coś przy tobie. Dzisiejszy filmik będzie trwał, <clears throat> nie wiem, 13-14 minut. Ale następny już powinien trwać dłużej.
15.
No, do 15 minut będą trwały odcinki.
To dużo, ale to dużo, dużo dłużej, nie?
No, ponieważ nie chcę was tak za bardzo zanudzać, wiecie, bo niektóre filmiki u innych youtuberów to takie długie, a tam nic się nie dzieje, po prostu takie nudne i czasami
No i niektórzy nie doglądają do końca.
nie oglądają, oglądam 10 minut i już przechodzą na inny filmik, więc my postanowiliśmy tak nie robić, tylko po parę minut nagrywać. Ło, dobra, nie spadło mi to drewno.
W opisie powinien być...
Idziemy na tamtą wyspę?
Gdzie?
Na tamtą, co tam jest.
Tam? A dostaniemy się tam?
No, jak zrobimy kobla, to możemy go chyba obciąć, nie?
No to możemy spróbować. Ale dobra, nie, to ty sobie tam będziesz szedł, a ja sobie tutaj jakoś muszę wyspę.
Zrobić ci kilofa kamiennego?
No, możesz zrobić. Czyli czekaj, ja sobie tu muszę wyspę urządzić.
Masz, o. Wyrzuciłem ci, wiesz to.
No. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Tutaj, dobra. Dzięki, a ja tu muszę wyspę urządzić jakoś. Powiem ci, że nienawidzę zaczynać z Skyblocka.
No też, potem jest fajne, tak.
No, lubię potem właśnie, jak się już jesteś rozbudowanym, ale nienawidzę zaczynać. Znaczy no, nie tyle co nie lubię, tylko boję się, żebym się gdzieś nie spieprzył.
No już na mojej wyspie to tyle razy spadłem, że...
No.
Potem waypointy usuwam.
To jest właśnie najgorsze. A tak to ogólnie fajnie się rozbudowuje, tylko szkoda, że taka mała się regeneruje na początek.
A jakie są skyblocki?
Skyblocki, no małe, no wiem, no ale właśnie mówię, że szkoda, nie?
Ale są też większe, takie Ski Island albo coś takiego.
No to rozumiem. Ja... Aha, to taka głęboka. Jezus! <laughs> Ja się przestraszył.
Tam nie ruszaj, tam tak miało być.
Aha, żebyś nie spadł, czy co?
No, żeby tak, żeby tam nie spaść. Zrób to tak samo jak było.
To czekaj, nie, to ja to zrobię inaczej, patrz.
To jesteś geniuszem.
Tak. No ja jestem geniusz, ale szczerze, ja hopię, że jest.
Tam postaw kobla.
Proszę bardzo.
Po co tak?
No bo nie spadniesz.
Ale po co tak, jak było dobrze?
Ale tak jest lepiej.
Lepiej tylko, żeśmy to tak zniszczyli tą wyspę.
<clears throat> Nie wiem, dobra. <clears throat> Czekaj. Ja to muszę... Ja przeważnie jak gram na Skyblocku, to muszę mieć wyspę z trawy. Ziemia i trawa na górze. Inaczej, nie wiem, nie podoba mi się właśnie wyspa na ten. No ale to ten, dobra, to malutki szczegół był.
Masz trochę desek, dajże.
Desek? Masz, czekaj.
A sadzonki masz?
Sadzonki? Nie.
A co ty z tym robisz?
No daję ci, nie? Czekaj. Ej, gdzie są sadzonki?
Ja mam jedną.
Masz?
Jedną, jedyną.
Mhm, dobra.
Zostaw, niech to zlecą te sadzonki. Zostaw.
Ale czekaj. Ile masz tego cobblestone'a?
22. Zrobić ci rzeczy?
Nie. To daj mi, ja się próbuję tam przemieścić.
Mogę ci zrobić mieczyk. Nie, jak zrobię sobie te itemy.
No, ale robię...
Po tobie też zrobię.
Dobra, to czekaj, ja tu zacznę.
Zawsze.
O Jezus, jakie żem zeznał. Ty, tam jest trzcina cukrowa, kaktus.
No i weźmiemy może.
Aha, skrzyni tam nie ma.
Masz kilofa kamiennego?
Kilofa mam.
Czekaj. Ty, mam pomysł, czekaj, jest sklep? Jest. Czyli czekaj. Nie, na razie ja się tam nie będę przekopywał. Ty się możesz przekopywać, ale ja na razie nie.
Masz.
Daj mi całego tego cobblestone'a. Dzisiaj się postaramy jeszcze jeden filmik, co nie, Kaleta?
Nie wiem. Ale z PvP już.
No właśnie na arenie, nie?
No.
To tak na chwileczkę.
Idę tam. Żartuję, pokopię sobie jeszcze kobla mam.
Czekaj, o, tu mam 15. To czekaj, ja sobie pójdę na spawna.
Można w sklepie kupować kobla?
Co mówisz?
Mamy 100 monet. Zobacz, czy można kupić ten.
Nie, tam możesz sprzedawać, tylko właśnie idę obczaić ten sklep, bo nie wiem, co możesz sprzedawać, czy kupować. Nie wiem, czekaj, to jest nasz spawn.
Tylko przyjdź tu potem.
To jest tam, o, sklep jest. Tam będziemy się znajdowali w następnym odcinku. Ale teraz, czekaj, o, skrzynia, nie mam skrzyni kresu, przynajmniej mi się zdawało, że coś... Aha, czyli, kurde...
Bo to tylko na PvP, bo to tylko na PvP masz te rzeczy.
Jest. Ej, kupiłem tego. O, gdzie się tu?
Czego?
Kupiłem 64.
Dobra?
No, no, no.
To ja też idę kupić, mogę?
Kurde. Nie, nie, to chodź na spawna i kupisz coś innego.
Co zrób?
Wejdź do sklepu i idź szukaj samego dirtu.
A będę miał te itemy przy sobie? No będę miał.
Będziesz miał.
Do sklepu.
Wow, ej, czemu mnie to tak rozrosło się to? Że to trzeba zniszczyć. Kurde, zabolało. Czekajcie. O, bo to jest tutaj jeszcze mogę spaść.
Ale nie wiem, czy to kupię. Ale diamenty są.
No, ale nie, ty kup po prostu zwykły ten. Zwykły, no, dirt. Czekaj, czyli to tutaj trzeba tak.
No się zbiera kasę, to można sprzedać kasę. Nie wiem, czy tu jest dirt w ogóle?
Czekaj, spróbuję coś.
Jest, jest, mam dirt. To dirt z trawą chyba, no nie?
Nie, nie, zwykły dirt, bo dirt z trawą jest...
A nie będziemy mieć trawy.
No, ale dirt z trawą jest trochę ten, droższy. Wow, gdybym spadł, to by nie było za fajnie.
Mam z trawą mam 9 i jednego dirta sobie.
Dobra, czyli tutaj nie postawię.
Nie mam już kasy, mam 0.
No to. No ja też, czyli...
Może jakieś sadzonki jakiegoś tego. No, sadzonki sercy.
Oj, kurde, ej, woda mi tu spadła. Czyli tutaj się już nie mogę kopać. Tutaj. Tutaj też nie. Ej, będziemy ten generator będziemy musieli przenieść.
Tam.
No bo tutaj pod tym moimi kryjówkami podziemnymi, pod bunkrem. To kurde, no znowu.
Nic nie przenosimy, zostaw to.
Już nie, znaczy, ale nie, nie teraz, nie teraz. W przyszłości. Sorki za tą pauzę, ale musiałem.
Ej, spadłem.
Co ty... Co ty żeś idiota z ciebie?
No, spadłem ze wszystkim dirtem ze wszystkim. Nie mam nic.
Ty to żeś jest bez mózg.
Ale mam sadzonkę.
Naprawdę.
Masz kobel albo coś?
Czekaj, czyli tak. To można zniszczyć.
Daj mi trochę tego, jak to się mówi, kilofa. Byle jakiego kobla to ma.
Kaleta, nie rób tutaj dziury.
Daj mi 3 kobla.
Proszę cię bardzo, daję ci więcej.
Dobrze, zrobię sobie łopatę.
Oj, co ja żem zrobił, to czekaj. Nagrywamy już 9 minut i 50 sekund, więc widzimy się za chwilę. Dobra, już jesteśmy. Co żeś tutaj zrobił na tej górze? A nie, patrz. Ej, to jak lecimy na tamtą wyspę, czy... Ej, daj mi tego dirta.
Którego? Nie mam nic, jak mówię ci, spadłem z tym dirtem.
Ty to, że... I kasę, żeś no zmarnował.
No.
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 Ja pierwszy. Bez mózgu. Dobra, mniejsza z tym, grzyba trzeba tutaj sobie posadzić. Tutaj na dole, co nie?
No.
Będzie grzybiarnia.
Grzybiarnie to masz na nogach.
<laughs> Ej, to nie było fajne.
Nie żartuję. <laughs> Dla mnie było.
No, a dla mnie nie. Dobra, czekajcie, damy im tutaj ciemności, te grzyby lubią.
A jak nas okradną,
Kto nas okradnie, co?
tamten i tamten kolo.
Tupniesz mu, ej.
Ale aha, on nie wie, że tam coś jest nawet.
Który kola, gdzie, kto jest?
Tam koło nas coś, patrz ile tu jest wysp.
Ale to są... To nie są, że to jest innych kolesi.
Tylko?
Tylko to jest po prostu generator, że to jest jakbyś się już rozbudował, co nie? To...
Aha, czyli tam możemy iść.
Tam, to jest nasze, to są nasze wyspy tam obok. Tylko po prostu nie są dołączone do nas.
Nie. Zobacz.
Czekaj, ja ją powiększę.
W to nie wierzę. Ja tam idę w tamtą stronę już powoli.
No proszę bardzo, idź.
Tylko zrobię sobie mieczyk.
Ja ją tutaj sobie muszę powiększyć.
Tylko ja to muszę powiększyć inaczej. Cholera, nie tak. Kurde, żebym to...
Słami, dobra, idę.
Czekajcie, czy tak, tak. Tutaj się zeskakuje. Czekaj, bo ja tutaj muszę rozbudować. Okej, dobra. A, czyli to jeszcze muszę zniszczyć. Tak, to muszę zniszczyć. Cholera, taki bałagan mamy na tej wyspie.
No, brakło mi kobla, daj mi kobel.
A i teraz ja to mogę sobie... Czekaj, tego tutaj nie... Czekaj. Nie lubię, jak jest tak inaczej. Szybciutko. O, to są moje grzybki. Ciekawe, czy one się w ciemności wytworzą inne. Ło, żem się przestraszył.
Nie, będą rosły, będzie coraz więcej.
No to fajnie by było. Okej, dobra.
Czemu ci nie mogę bić?
No bo jesteśmy na mojej wyspie po pierwsze.
Pisze mi no PvP area.
Idziemy czy nie?
Gdzie?
No na PvP Arena.
Dobra, to kończymy ten filmik i idziemy na...
No to ten. To łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Widzimy się w następnym odcinku już na PvP Arenie, a na Skyblocku zobaczymy się dopiero jutro. Więc do zobaczenia.